Dziś sobie poczarujemy. O, gramy w Lego Pottera? Nie, mam coś innego. Sushi będziemy skręcać? Nie, to różdżka jest. Przecież widzę, że to z zestawu sushi. No to patrz. Oż ty, jak tyś to zrobiła? Magia Mugolu. Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dzisiaj chciałbym wam poopowiadać o grze Harry Potter Hogwarts Battle Obrona przed czarną magią. Pod tym jakże kompaktowym tytułem kryje się karcianka. Karcianka opierająca się o mechanikę budowania talii. A co w niej robimy? W niej pojedynkujemy się wzorem Komnaty Tajemnic, czyli drugiej odsłony przygód Harry'ego Pottera, gdzie w Hogwarcie uruchomiono specjalny klub pojedynkowy, w którym uczniowie mogli się uczyć obrony właśnie przed czarną magią w praktyce. I tutaj robimy właśnie to. Tłuczemy się w pojedynkach między uczniami. Jak sprawdza się ta gra, co w niej dokładnie robimy, co ona robi dobrze, a co nie do końca. O tym poopowiadam wam już za chwilkę, a zacznijmy od tego, co tutaj w ogóle robimy. No i mamy poglądowo przygotowaną obronę przed czarną magią. Co tutaj w ogóle robimy? Zacznijmy od tego, że jest to gra pojedynkowa, czyli dla dwóch osób. Zaczynamy od wyłożenia planszy w taki sposób, że każdy z graczy siedział na swoim końcu tego toru przypominającego nam faktycznie ten podest znany z filmu Komnata Tajemnic. Wybieramy sobie pionki domów, którymi chcemy być. Tu mamy takie tekturowe żetony domów i plastikowe stędziki, żeby sobie wbić te żetony do tego. W ten sposób mamy nasze pioneczki. Ustawiamy je na polach startowych. Bierzemy sobie kartę wybranego domu. Na niej mamy zaznaczone to, co robimy w konkretnej turze, więc taka ściągaweczka mała i mamy pola na żetony ogłuszenia, które będą wskazywały nam zwycięzcę. Następnie każdy gracz dostaje swoją talię początkową kart, w której ma kartoniki, z którymi zacznie. Klasyka w deckbuilderach. Mamy też naszą salę, czyli taki sklepik. Wykładamy talię przetasowaną, 4 karty. Obok dajemy do biblioteki karty książek, które są takimi ciągle dostępnymi kartami, dającymi nam konkretny jeden bonus. Mamy uroki. Te uroki trafią do naszej talii poprzez działania naszego rywala najczęściej. No i one, jak możecie się domyślić, psują nam trochę szyki, zapychają talię i nie do końca chcemy je mieć, ponieważ w trakcie rozgrywki będziemy musieli zaczynać naszą turę od rozegrania kart uroków, jeżeli mamy je na ręce.
W taliach początkowych mamy wszyscy takie same karty, oprócz sprzymierzeńców, ponieważ na początku każdy z graczy wybiera spośród trzech dostępnych zwierzaków, jakiego chce mieć sprzymierzeńca. One dają nam konkretne bonusy. Mamy tam ropuchę, kota i papugę, czyli zwierzaki dobrze znane z kart powieści. No i w zasadzie jeszcze musimy wyłożyć tylko żetony i w ten sposób jesteśmy przygotowani do rozgrywki. A jak tutaj się bawimy? Mamy naszą talię początkową, jak ją dobrze przetasujemy, dobieramy sobie na rąsie 5 kart i po kolei je zagrywamy z ręki. W ten sposób rozpatrujemy akcje, które na nich mamy, a na nich możemy zdobyć pieniądze do kupowania kolejnych kart, błyskawice oznaczające ciosy zadawane rywalowi, bądź serduszka oznaczające nie tyle podleczenie się, co podejście bliżej rywala. O co chodzi? Za błyskawice uderzamy w naszego przeciwnika. Wszystkie błyskawice, które zgromadzimy na tych kartach, przesuwają go w stronę krawędzi planszy, czyli pola ogłuszenia. Jeżeli gracz wejdzie na pole ogłuszenia, to znaczy, że przegrał tą rundę, dobiera sobie żetonik ogłuszenia, daje na swoją kartę. I jeżeli któryś z graczy zostanie ogłuszony 3 razy, to przegrał, a jego rywal zwyciężył. Natomiast dobierając serduszko, o tyle serduszek, ile mamy na kartach, o tyle się przesuwamy z powrotem w stronę środka. Czyli mamy tu taką trochę zabawę w przeciąganie liny, chociaż bardziej to chyba w odpychanie liny. No w każdym razie musimy zrzucić rywala poza naszą planszę i robimy to kartami. Te żetony możemy grać na tej zasadzie, że rozpatrujemy karty, zbieramy sobie żetony z tych kart i na koniec swojej tury wydajemy te żetony, wykonując odpowiednie akcje, bądź możemy sobie zagrywać to wszystko na bieżąco, tak jak to się dzieje w większości deck builderów. O tym za chwilkę. No i w zasadzie nie będę tu się wdawał konkretnie w szczegóły, jakie tu mamy czary, uroki, co dokładnie robi która karta, plus minus wiecie, jak to się bawi. A bawi się w to tak jak w zasadzie każdego takiego gołego, czystego deck buildera. I porozmawiajmy sobie teraz, co w tej grze działa dobrze, a co może niekoniecznie. Zacznijmy omówienie Harry Potter Hogwarts Battle Obrona przed czarną magią od wykonania i kierunku artystycznego, ponieważ ten może budzić pewne mieszane uczucia. Ale na początek coś fantastycznego, czyli pudełko. Pudełko, które zostało wystylizowane na taki mały kuferek. No po prostu sztosik, walizka czarodziejów, coś fantastycznego. Już od tego miejsca zaczyna się klimat. Klimat, który może docenicie, może nie. Ponieważ jeżeli wchodzimy do całej gry naszej, to tak, mamy żetony przyzwoitej jakości, jest tu naprawdę nieźle, wygląda to ładnie. Żetony ogłuszenia natomiast, czy znaczniki ogłuszenia w zasadzie, to są już metalowe takie sześciokątne elementy z czaszką. Wygląda to świetnie, może uda mi się tu wkleić jakieś sensowne zdjęcie, które pokazuje, jak one wyglądają. Są one rewelacyjne. I teraz tak, nasza mata, tak jak mówiłem, mata, plansza w zasadzie przypomina nam ten tor, który widzieliśmy w filmie, swoim kolorem, tu wyglądem. No jest sztosik i mamy tą planszę naprzeciw siebie, czujemy to, że stajemy z naszym rywalem do pojedynku jakiegoś. Nasze pioneczki. Ktoś mógłby powiedzieć, że no kurczę, nie można było zrobić jakichś figurek, ale pomyślcie sobie, tu możemy dobierać uczniów w różnych konfiguracjach szkół i tak dalej. Jakbyśmy tutaj mieli plastikowe figurki, to ta gra by była co najmniej 3 razy za droga na to, co faktycznie nam oferuje, ponieważ no to jest w końcu karcianka deckbuildingowa i no myślę, że tutaj te figurki to byłby niepotrzebny przerost formy nad treścią. A jeżeli chodzi o treść, to wkraczamy w nasze karty. I tak, zacznijmy od tego, że karty są przeraźliwie cienkie i miękkie. To mi się do końca nie podoba. I jeżeli będziecie intensywnie w to ciupać, to raczej sugerowałbym wyposażyć się w koszulki. Natomiast oprawa graficzna, i to jest ten element, który tutaj może budzić pewne mieszane uczucia. Dużo osób nie jest fanami mieszania grafik bezpośrednio z filmów i grafik rysowanych. Tutaj na kartach mamy wklejone postaci, na kartach sprzymierzeńców mamy wklejone postaci z filmów. Przeklejone. Reszta czary są rysowane. Przedmioty, które tu są, też zdają się, że są to przeklejone faktyczne zdjęcia, nie rysowane grafiki. Więc to może u niektórych budzić pewne takie poczucie no, nisko estetyczne. Czy ta gra wygląda ogólnie pięknie? No nie, nie wygląda pięknie. Kolorystyka jest tutaj troszkę taka chłodna, to no generalnie musi się podobać. Natomiast w moim odczuciu ta mieszanka tutaj tych realnych grafik została tak wpleciona w te zdjęcia, te postaci są otoczone jakimiś rysowanymi elementami, tam mgiełkami czarów czy coś takiego, że wygląda to nawet całkiem dobrze i on za mnie prezentuje się nieźle. Nie kuje jakoś specjalnie w oczy, no ale nie można powiedzieć, że jest super piękne. Natomiast czary Widziałem, gdzieś tam czytałem, że niektórym się nie do końca podobało przedstawienie czarów. Nie wiem, czy to tu widać, może też uda mi się wkleić jakieś zdjęcie. Natomiast no to są takie strzałeczki, jakby ruchy różdżką, jak to trzeba zrobić. I tak, no wygląda to jak wygląda, natomiast u mnie to było takie pierdyknięcie sentymentu, ponieważ mi się to momentalnie, jak tylko zobaczyłem pierwszą kartę czaru, to mi się to skojarzyło ze starymi grami pecetowymi o Harrym Potterze, tymi takimi tragicznymi platformerami, które po prostu były banalnie proste, dziwne, trochę creepy miejscami, ale tam właśnie były na lekcjach były uczenie się czarów, czyli trzeba było rysować różne wzory różdżką, no, myszką wtedy, prawda? I no, to mi się tak strasznie skojarzyło, że to mam straszne uderzenie sentymentu i mi się zwyczajnie te karty czarów podobają, chociaż wiem, że uniwersalnie pięknymi nazwać ich nie możemy. Więc wykonanie jest tutaj takie, powiedzmy, <laughs> jest na takim średnim poziomie. Są rzeczy, które mogą się podobać, są rzeczy, które mogą się zwyczajnie nie podobać. Natomiast jak to wszystko działa klimatycznie? No i tutaj przechodzimy do wrażeń z rozgrywki. To, co mi się podobało w tej rozgrywce, to po pierwsze zasady są tu naprawdę bardzo proste, więc możecie siąść do tej gry z każdym i się po prostu dobrze bawić. Wyjaśniacie, że tu sobie tylko zagrywamy te karty i to, co tu mamy te rzeczy, to bierzemy i ciupiemy. I teraz tak, klimat. Klimat tych pojedynków dla mnie jest naprawdę odczuwalny. Po pierwsze, faktycznie na tym torze tutaj widzimy to, że jak dupnęliśmy w kogoś czarem, no to on idzie do tyłu, cofa się tam, aż dostanie ogłuszenie, prawda? Jak używamy jakichś tu eliksirów leczniczych, coś innego, to faktycznie przemy do przodu. Jest to moim zdaniem dobrze oddane. Natomiast to, co mi się tu podoba, co nie zawsze czuję w deckbuilderach, to tutaj faktycznie czuję, że ja jestem tym uczniem, który bierze udział w pojedynku. Ponieważ ja jak zagrywam karty, to zagrywam czary bezpośrednio. Czaruję jakieś tam alohomory, nie alohomory, Wingardium, Leviosa i inne takie. I ja to zagrywam. Osobiście. Jeżeli zagrywam jakąś postać, to ona nie idzie się bić za mnie, ona stoi wtedy obok, bo sprzymierzeńców zagrywamy, że oni stoją obok nas i oni stoją obok nas do końca rundy i nam pomagają. Jeżeli zagramy jakąś kartę, która uruchamia efekt naszego sprzymierzeńca, bądź sprzymierzeniec uruchamia nam efekt jakiejś karty, no to czujemy się tak, jakby oni nam dopingowali i my, kurde, jeszcze dzięki temu te ostatnie iskry z różdżki wykrzesiemy, nie?
Osobiście tu to czuję bardziej to, że ja gram, ja się wcielam w tą postać, ja się pojedynkuję, niż w deckbuilderach, w których zagrywam postaci, które się biją, czyli w takich na przykład tam DC Building Game, Star Realms, gdzie tu wysyłam bohaterów, którzy się za mnie tłuką. Czasem to są bohaterowie, czasem zagrywam przedmioty, czasem coś, ale oni wszyscy są tak jakby w tej jednej sferze takiej, że oni się tam tłuką, a ja jestem tylko tym dowódcą, czy tam te floty statków. Tutaj natomiast ja mam poczucie, że ja się tłukę z tym drugim uczniem, z tym, co siedzi zaraz naprzeciwko mnie, bo siedzimy tak centralnie naprzeciw siebie i rzucamy w siebie tymi czarami. Naprawdę grając to aż siadłoby puścić muzykę z Harry'ego Pottera, wziąć sobie jakąś pałeczkę i kurde przy każdej karcie rzucać i krzyczeć to zaklęcie. W sumie to polecam tak sobie zagrać. Jak jesteście Potteromaniakami i po prostu macie pół domu wyłożone w Pottera, to jak w to gracie, to za każdym razem krzyczcie to zaklęcie, które rzucacie. Będzie sztosik, jeżeli chodzi o klimat. Więc pod tym względem ta gra mi się naprawdę podoba. Dwa, podobają mi się te żetony, które tu są, pod kątem rozgrywki z nowymi osobami. One są totalnie niepotrzebne. Te wszystkie żetony, te serduszka, te monetki tekturowe, ich by mogło nie być, ponieważ jeżeli macie już na koncie jakąś grę deckbuildingową, albo zagracie w to ze 3 razy i to była wasza pierwsza gra, ale po trzech razach już tych żetonów nie będziecie używać, ponieważ będziecie zagrywać karty i od razu będziecie rozpatrywać te efekty, już będziecie widzieć, dobra, tutaj mam serduszko, pyk, przesuwam się, błyskawicka, tu tego, tam, na koniec, dobra, wszystkie monetki podliczam, pyk, robię zakupy i jest. Natomiast jeżeli gracie z kimś nowym, kimś, kto takiej gry w życiu nie miał w rękach, nie widział, nie wie co to, o co chodzi, to jest fantastyczne, bo faktycznie zagrywa sobie te karty, ma na widoku to, naocznie, że tak powiem, coś idealnego dla wzrokowców, po prostu dobiera sobie te żetoniki wszystkie, które tu zagrał i na koniec je wydaje. Jest to wtedy bardzo naturalne, intuicyjne i mimo że tych żetonów mogłoby tu w ogóle nie być, to one tu się spisują bardzo dobrze. Ja jestem ciekaw, czy one są w tej grze dlatego, że twórcy pomyśleli, dobra, te żetony to będzie A, klimat, 2, fantastyczna pomoc dla nowych graczy. 3, pomyśleli sobie, że kurde, zrobiliśmy karciankę, zrobiliśmy deckbuildera, on w sumie chodzi, fajnie działa, mogłoby nic nie być poza kartami, ale ty, żeby był ten pojedynek, to dajmy planszę, nie? Rany boskie, jaka nam ta plansza duża wyszła, no to kaj, mała karcianka w takim pudełku, to coś trzeba dorzucić. Ty słuchaj, zróbmy żetony takie, jak są na kartach, nie? Świetny pomysł, okej. I tak powstała zawartość gry. Możliwe, że było tak, możliwe, że to było od początku przemyślane, że ma być gra dla nowicjuszy i że to będzie wtedy fantastycznie działało. Kto wie.
I teraz przejdźmy do jednego takiego poważniejszego zgrzytu. Poza tym, że oprawa graficzna może Wam się nie do końca podobać, to jest to jeszcze jedna rzecz, która sprawia, że ta gra będzie chyba faktycznie dla osób początkujących, chcących poznać mechanikę deckbuildingu. Mamy tutaj pewien dysbalans, chociaż ciężko mi mówić o dysbalansie, bo wypadałoby ograć, nie wiem, z 1000 partii z 200 różnymi osobami na zmianę i wtedy można by się wypowiedzieć na ten temat, ale zdarzają się tu momenty takie, że no, mamy tą losowość, tak? Mamy tu różne karty, nam wypadają na naszą salę i istnieją możliwości takie, że ktoś na samym początku gdzieś tam dobierze sobie przemocarnego sprzymierzeńca, który mu będzie dawał mega kosmiczne combo, a ta druga osoba będzie miała ciągle takie dość podstawowe karty i nie bardzo będzie miała się jak bronić. I tak, nie mieliśmy sytuacji takiej, żeby nam to całkowicie zniszczyło rozgrywkę. Raz wręcz byłem w takiej sytuacji, że byłem pewien, że przegram, ale kolega Michał sobie zapomniał o jednym sprzymierzeńcu i udało mi się to wykorzystać. Udało mi się odbić od dna i wygrać. Natomiast jest taka sytuacja, że może tu faktycznie dojść do tego, że staniemy w sytuacji, w której nie bardzo będziemy mieli się jak bronić. I to będą sytuacje, które nie wszystkie są bez wyjścia, niektóre da się z nich jakoś wybrnąć, jakoś przeciągnąć ten pojedynek i spróbować uratować sytuację. Natomiast jeden mały błąd może nam przekreślić już całą wygraną na dobrą sprawę, bo rywal będzie miał mało kart, na początku trafił tą mocarną i po prostu od początku będzie nas cisnął na maksa. Więc jest taka opcja. No i w tym momencie, jeżeli ktoś jest wytrawnym graczem, wydaje mi się, że to go odrzuci od tej gry, ponieważ no taka opcja dysbalansu no nie wróży dobrze takim zaciętym, fantastycznym pojedynkom. Natomiast jeżeli potraktujemy tę grę jako przygodę, taką fajną zabawę, wtłuczenie się czarami i taką chwilę pielęgnowania naszego nerdowskiego serduszka i serduszka fana Harry'ego Pottera, to myślę, że zabawa będzie fantastyczna, więc jeżeli jesteście wytrawnymi maniakami deckbuilderów, to jak będziecie mieli okazję, możecie sprawdzić, natomiast ten tytuł jest bardziej kierowany właśnie do takiego początkującego, młodszego gracza, fana Harry'ego Pottera i w sumie nie wiem, czy jest coś więcej do powiedzenia o tej grze, bo ona tak naprawdę nie robi niczego na nowo, nie wymyśla koła na nowo. To jest po prostu zwyczajny deck builder, który przede wszystkim celuje w miłośników uniwersum stworzonego przez J.K. Rowling.
No to podsumujmy to sobie. No i wiecie już, jaką grą jest Harry Potter Hogwarts Battle Obrona przed czarną magią. Mamy tu do czynienia z naprawdę prostą grą karcianą z mechaniką budowania talii, która doskonale spisze się w rękach nowicjuszy, graczy początkujących, którzy chcą dopiero odkryć tego typu gry karciane, którzy chcą sprawdzić, jaki jest ten cały deckbuilding. Dzięki zastosowaniu żetonów jest to naprawdę łatwe, przystępne i wizualnie można zobaczyć, jak sobie radzić ze wszystkimi akcjami, które dają nam karty. No i tyle w zasadzie w związku z pewnymi drobnymi problemami. Mam wrażenie, że to jednak nie jest gra dla bardziej zaawansowanych wyjadaczy, dla osób, które mają już deckbuildery opanowane w małym paluszku. To jest typowo gra dla osób początkujących oraz moim zdaniem gra dla osób, które lubią uniwersum Harry'ego Pottera, niekoniecznie nawet planszówkowiczów. Jest to coś, przy czym moim zdaniem spędzą bardzo miło czas. My bawimy się przy tej grze naprawdę dobrze, mimo pewnych delikatnych mankamentów. Więc jeżeli uznacie, że ta gra ma coś w sobie, jeżeli po tym, co zobaczyliście, myślicie, że to może być to, śmiało spróbujcie, naprawdę zachęcam, bo może wam się naprawdę bardzo spodobać. No i to tyle ode mnie. Dziękuję, że ze mną jesteście, dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Dziękuję w tym miejscu także wydawnictwu Rebel za nadesłanie tego egzemplarza do recenzji. No i komentarze są do waszej dyspozycji. Dajcie znać, czy ta gra wam się podoba, co o niej sądzicie, czy już graliście, czy zamierzacie grać i jakie inne gry o Harrym Potterze polecacie fanom świata czarodziejów. Tradycyjnie już w opisie znajdziecie wszystkie potrzebne linki, jak linki do Ceneo czy Planszeo, gdzie znajdziecie najtańsze oferty na tę grę. Zerkając na podane adresy, wspieracie moją pracę tak samo jak wspieracie ją, zostawiając łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał oraz subskrybując mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Więc z góry dziękuję za wszystkie aktywności i tyle. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Ale żeby było fajnie dostać taki prawdziwy list z zaproszeniem na naukę do Hogwartu.
A propos, to list ostatnio do ciebie przyszedł, zapomniałem ci dać.
O, ciekawe.
Co, jakaś magia z Hogwartu?
Ta, magia z ZUS-u o obronie przed godną emeryturą.
A widzisz, witamy w prawdziwym życiu. Na Hogwarty to ty chyba trochę za stara jesteś, nie?
Ha, powiedział stary cyp z jakimś kosmicznym królikiem i patykiem z twarzą na koszulce.
Szop, to szop jest.